Nie łącz granatu z czernią. Tę zasadę słyszę bardzo często, po dziś dzień tak naprawdę. I kiedy zadaję pytanie dlaczego, no to najczęściej dostaję odpowiedzi bo nie, bo nie wypada, bo tak inni mówią. No ale też czasem rzeczywiście słyszę takie odpowiedzi typu, żeby nie być taką jedną ciemną plamą, albo też, że te kolory po prostu są na tyle do siebie podobne, ale właśnie nieidentyczne, że właśnie trochę jakbyś zdekompletowała swoją stylizację. I tu myślę, że poniekąd mogłabym się z tym zgodzić, dlatego że rzeczywiście czarny plus granatowy no, tworzą taką pewną ciemną plamę i może być w jakimś sensie po prostu nudno. I tu chciałabym rzeczywiście zauważyć, że ciemne typy kolorystyczne no, obronią tą stylizację, ponieważ właśnie ta bardzo ciemna plama dopala przepięknie tą ich urodę, więc to są faktycznie te typy urody, które będą cudownie wyglądać w tej stylizacji. Natomiast co do tej zasady, że to są dwa różne kolory, no trochę też mogłabym się zgodzić, wszystko oczywiście też zależy od tego, jaka to jest stylizacja i jakie to jest połączenie, czy to jest garnitur, czy to jest sukienka z jakimiś małymi elementami, ale też myślę, że warto by było się zastanowić, jaki to jest granat. Granat też ma takie swoje wewnętrzne spektrum jasności, nasycenia, też takiej świetlistości. I z drugiej strony, jeżeli z tą czernią połączysz ten granat, który jest taki odrobinkę bardziej świetlisty, no to tutaj już ta stylizacja tak naprawdę zyska takiego pewnego smaczku, tego takiego twistu, że ten granat stanie się też w jakimś sensie po prostu kolorem. No ale też jest jeszcze trzecia rzecz, która w jakimś sensie uratuje to połączenie, czyli po prostu dołączenie jakiegoś akcentu, jakiegoś trzeciego koloru, który już zupełnie wybije całą tą stylizację w taką jedną spójną całość, będzie jakiegoś takiego rodzaju mediatorem pomiędzy tymi kolorami. Daj znać w komentarzu, czy jest Ci znana ta zasada, czy się jej rzeczywiście trzymałaś dotychczas, no i ewentualnie może jakieś inne zasady, nie łącz tego z tym, są Ci bardziej znane.